No i teraz napinacz był tak, wyciągnięty praktycznie maksymalnie. Chowam go. Był masakrycznie wyciągnięty łańcuch, prawdopodobnie przez zaniedbania wynikające z niewłaściwych interwałów wymiany oleju silnikowego. I teraz sprawdzimy. Zaraz go wykręcę, ten napinacz. Ten napinacz zaraz wykręcę. Tylko chcę pokazać, jaka jest różnica teraz po... Pyk. sześćdziesiąt pięć tysięcy kilometrów przebiegu i łańcuch rozrządu zabity. No i teraz wykręcamy napinacz, by zobaczyć, w jakim położeniu on się tutaj zatrzymał. Jaka jest różnica między nowym łańcuchem rozrządu a, a starym, który tutaj był. Zaraz pokażę jeszcze prawidłowość ustawienia znaków na kołach rozrządu oraz na kole zamachowym. Pyk i voila. Ile wyszedł? Bardzo proszę, taka jest różnica. Kilka zębów, nówka sztuka. Tutaj bardzo ważna rzecz, aby widoczne tutaj znaki były równo z pokrywą. Tam też jest, ale tutaj jest tak oznaczenie trzy, a tam jest oznaczenie dwa. Nie wiem, czy to będzie widać. Tam jest oznaczenie dwa, tam te znaki również są równo, ale najważniejsze, o tutaj jest oznaczenie dwa i liczymy piny, tutaj na żółto zaznaczony. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, trzy. piętnaście pinów powinno być. I tutaj oznaczenie na wale Oznaczenie na wale też w tym miejscu powinno być. Tak jest prawidłowo ustawiony rozrząd. Prosta sprawa. Każdy może zrobić. Polecam i pozdrawiam.